W piątek 11 kwietnia wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie: poszukiwany kierowca Renault, szukali bliźniaków genetycznych, bezpieczni na drodze. Wczoraj na skrzyżowaniu ulic Partyzantów i Odrodzenia omal nie doszło do poważnego wypadku. 10 kwietnia na skrzyżowaniu ulic Partyzantów i Odrodzenia doszło do wymuszenia pierwszeństwa. Kierowca autobusu jechał ulicą Partyzantów w stronę Starówki. Na skrzyżowaniu kierowca samochodu marki Renault wymusił na nim pierwszeństwo. W wyniku gwałtownego hamowania ucierpiała pasażerka autobusu. Niestety monitoring zamontowany w autobusie nie uchwycił rejestracji samochodu, który wymusił pierwszeństwo. Miejski Zakład Komunikacji apeluje do wszystkich świadków zdarzenia o pomoc w rozpoznaniu sprawcy wymuszenia. Świadkowie proszeni są o kontakt mailowy mzk@mzk.zamosc.pl. W Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji oraz w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Zamościu odbyła się ogólnopolska akcja rejestracji potencjalnych dawców szpiku. Finał ogólnopolskiej mobilizacji studentów na 104 uczelniach w całej Polsce odbył się 9 i 10 kwietnia. Fundacja DKMS Polska wraz z 230 studentami z całego kraju zorganizowała największą w Polsce, jak dotąd jedyną na świecie, akcję rejestracji potencjalnych dawców szpiku.
Akcja ma na celu rejestrację potencjalnych dawców szpiku i szukamy bliźniaków genetycznych dla potrzebujących.
W Zamościu zarejestrować się do bazy można było w Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji oraz w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Łącznie przez 2 dni udało się zarejestrować 71 potencjalnych dawców szpiku. W całej Polsce przez te 2 dni baza wzbogaciła się o ponad 12 tysięcy osób.
Właśnie potrzebne są takie akcje mniej więcej chociaż co pół roku, wtedy dużo osób może się zarejestrować właśnie i pomóc.
Fundacja DKMS, Baza Dawców Komórek Macierzystych Polska, działająca od 2008 roku jako niezależna organizacja non-profit, od początku działalności przebadała i zarejestrowała ponad 470 tysięcy potencjalnych dawców komórek macierzystych i jest tym samym największą bazą w Polsce. Już ponad 1000 osób z bazy DKMS podarowało cząstkę siebie innym, dając tym samym szansę na wygranie walki z białaczką.
W Zespole Szkół nr 3 w Zamościu odbyły się miejskie eliminacje ogólnopolskiego turnieju bezpieczeństwa ruchu drogowego. Do eliminacji miejskich 37. Ogólnopolskiego Turnieju Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym zgłosiło się 6 szkół gimnazjalnych i 7 szkół podstawowych. Uczestnicy zmagań musieli się wykazać znajomością przepisów ruchu drogowego oraz umiejętnością jazdy na rowerze po specjalnie przygotowanym torze przeszkód. Turniej składał się z kilku konkurencji.
Test przepisów ruchu drogowego. Test składa się jak gdyby z różnych zagadnień dotyczących ruchu pieszych i ruchu rowerzystów, jak również skrzyżowań. To jest pierwsza konkurencja. Następne konkurencje to jest tor przeszkód, jazda po miasteczku ruchu drogowego i udzielanie pierwszej pomocy.
Drużyny składały się z 3 lub 4 osób i każda z nich miała wpływ na wynik końcowy osiągnięty przez całą drużynę. Była to okazja do pogłębienia wiedzy lub jej odświeżenia. Czy trudny był test teoretyczny?
Nie, dosyć łatwe były pytania.
Czy Twoim zdaniem ten turniej faktycznie poprawia bezpieczeństwo na drodze?
Tak, wydaje mi się, że tak, bo niektórzy uczniowie zdają na tą kartę rowerową, ale nie pamiętają tak jakby o tych prawach, bezpieczeństwie, przepisach.
Większość uczniów, mimo to, że zdaje test na kartę rowerową lub motorowerową, nie jest w pełni świadoma tych przepisów. Uczy się ich tylko raz i na pamięć, a tutaj wszystko musi być cały czas odświeżane. Nie tylko przepisy, ale i pierwsza pomoc.
Celem turnieju jest popularyzowanie przepisów i zasad bezpieczeństwa, poruszania się po drogach, kształtowanie partnerskich zachowań wobec innych uczestników ruchu drogowego, a także popularyzowanie podstawowych zasad i umiejętności udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej.
Każda forma, która pomaga nam zrozumieć zasadność prawidłowej jazdy i przestrzegania przepisów ruchu drogowego, wpływa na bezpieczeństwo. A taka jest rola szkoły, żeby uczyć i od najmłodszego dziecka. Dlatego też zajęcia w szkole, ponieważ tak jak powiedziałam też wcześniej, mamy taką możliwość, mamy miasteczko ruchu drogowego. Zajęcia od pierwszej klasy odbywają się już na miasteczku ruchu drogowym, niekoniecznie z jazdy, ale nawet z przejścia, bo tam jest sygnalizacja. Dzieci się uczą, kiedy mogą przechodzić, na jakim świetle, od początku, już od takiego małego dziecka.
W kategorii gimnazja zwyciężyło gimnazjum nr 5 w Zamościu, natomiast wśród szkół podstawowych bezkonkurencyjna była szkoła podstawowa nr 3 w Zamościu. Szkoły te zakwalifikowały się do dalszych eliminacji. Turniej zorganizowali Urząd Miasta w Zamościu, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Zamościu, Komenda Miejska Policji w Zamościu i Zespół Szkół nr 3 w Zamościu. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.